Hej kochani, witam Was dzisiaj bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku. A to, co przede mną leży, to jak widzicie efekt tego, jak mejkap mejkapowski szaleje. <laughs> I tutaj mam taką przesyłeczkę, jeszcze nie otwierałam, nie zaglądałam, zrobimy to razem. Tutaj Michał napisał dla Ewelki na piątkowe krzyżówki. Także zobaczymy, co my na ten piątek krzyżówkowy tutaj od Michała mamy. Co on nam tutaj przygotował na te nasze krzyżóweczki piątkowe. Michał. Nie wzięłam nożyczek, to muszę trochę tutaj rozwalić papier. O, dobra. O, jakie fajne kotki. O matko. Co tu jest? No nie wytrzymam. Michał. Dobra, będę wyciągać. Co to za buźka? A to taka chmurka. Mango balango. <laughs> Mango balango. Bąbelkująca maseczka energetyzująca, także będę bąblować. Za sprawą Michała. O matko, ile zdrapek. No nie mogę. Owocówki. Ile tych owocówek? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć owocówek aż. Ja nie mogę. No i co my tu jeszcze mamy? A co to? Dobra kaloria. No proszę. Jakiś tutaj batonik pomarańczowy, bo to na pomarańcze mi wygląda. Pomarańcza, aha, tu mam napisane. <laughs> Pomarańcza i pyłek pszczeli. No dobra, posmakuję sobie. Dziękuję bardzo, Michaś. I mamy tutaj nasze krzyżóweczki na dzisiaj. Także tak, owocówki zdrapiemy sobie na osobnym odcinku, bo jako że mamy dzisiaj tradycyjny piątek krzyżówkowy. I tak, tutaj misiaki już opróżnione. Dobra, odkładamy na bok papier. I mamy tu krzyżóweczki. Krzyżóweczki od Michała. Więc tak jak mówię, owocówki zrobimy sobie osobny odcineczek z tymi owocóweczkami. Bardzo Ci dziękuję, Michał, za taką niespodziankę. Urządziłeś nam tu krzyżówki. No to dobra, przejdziemy sobie do drapania. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Tą wielką krzyżówkę. Tamtą drugą może napocznę za chwilę. A może z tą wielką krzyżówką nam się uda tutaj w miarę sprawnie. Kurczę, dziękuję Ci bardzo, Michaś, żeś mi tutaj taki załącznik jeszcze dorzucił. Ja nie mogę. O, kabanos. Dobra, tutaj nie... A, tu mamy rum. No dobra, to drapiemy. Tu mamy tak, tu mamy msza.
Metro i emu. Druga litera to Y. No i szukamy, tu mamy Y. I to tyle. To dalej patrzymy z drugiej strony. Tu mamy dyrygent. I tu mamy tynk. Dobra, następna literka to literka J. Może trochę przybliżę. O, dobra. Teraz będzie lepiej widać. Tu tak, tutaj mamy J. Tu mamy J. Tutaj. I to wszystko. Tutaj sobie w słowach bonusowych nie mamy. I patrzymy, tu mamy Grajewo. Tu mamy U. No to patrzymy, czy mamy tu jakieś U. Tu mamy U, tu mamy U, tego U, tu chociaż trochę więcej. Dobra, nie ma więcej, to patrzymy tu. Tu jest U. Tutaj. To nam Michał krzyżóweczki zrobił piątkowe. No proszę. Gad. <laughs> Dobra, tu mamy U. Następna literka to literka B. No to patrzymy. Tu mamy Alba. Tu mamy Bordo. Kabanos. W słowach bonusowych nie mamy B i tutaj lecimy. Czy tu jakieś B? Tak, krab. Następna litera to literka N. Mamy tak, ewidencja, Jaworzno, zacofanie, ner. I czy tu jeszcze mamy, o, tu mamy N, tu mamy kabanos, tu szukamy N, to tak, mamy tu w słowie tynk i lecimy z różową stroną krzyżówkową.
Dobra, następna litera, litera F. I patrzymy, tu mamy tak zacofanie. Tu mamy F. Czy tu gdzieś jeszcze jakieś F? Nie, dobra. To patrzymy sobie w słowach bonusowych, nie mamy F i teraz tutaj szukamy F. Też nie ma, dobra. To następna literka, literka G. No tego G to chyba tu będzie trochę więcej. Patrzymy, czy tu jakieś G. Tu nie ma. O, tu mamy w słowie gigant dwa razy. I to wszystko. O, tu mamy w słówku gad. I to też wszystko. Dobra, to patrzymy sobie tu. Tu mamy G, tu mamy G, tu mamy G. I czy tu gdzieś jeszcze jakieś G? Chyba nie. Dobra. Ostatnia z tego rządku litera i mamy literę W. Dobra, tu mamy ewidencja, Jaworzno. I patrzymy, czy tu gdzieś jeszcze jest litera W. Tu mamy w słowie awizo. No to nam Michaś zrobił piątkowe krzyżówki. No proszę. To jest giguś. <laughs> Bardzo Ci dziękuję, Michaś. Naprawdę nie musiałeś. Ale ja się w ogóle nie przejmuję, bo Ty masz niedługo urodzinki, także... <laughs> Także szykuj się, Michaś, na niespodziewankę. No w sumie to już... <laughs> W sumie to już nie taka niespodzianka, jak będziesz przygotowany, ale chociaż nie będziesz wiedział, co tam się w środku znajduje. Aha, tu jeszcze było G. Dobra, szukamy teraz litery K. Litery K, ale coś mnie w nosie kręci, zaraz kichnę. <coughs> Ojej, przepraszam. Tu <laughs> N. No pierwszy raz mi się zdarzyło, no ale ludzka rzecz kichać. Dobra, szukamy litery K. Tu mamy K, tu mamy K. I tu mamy kabanos. Dobra, tu patrzymy, czy jest K, tu jest sobie tynk. I tu mamy tak, kakao. Bardzo lubię kakao pić, ale to tak nie w lato, bo w lato jest za ciepło. <laughs> Tak na zimę. Skarpetki ciepłe, ładne skarpetki. I do tego kakałko.
To tak to można spędzać zimę. Dobra, nie mamy więcej K, lecimy dalej, żebyśmy tutaj zaraz nie przysnęli. I szukamy sobie teraz litery S. Tu mamy S, tamtą drugą krzyżówkę zaraz napocznę trochę, żeby już tak szybciej poszło. A tu jak przysiadłam, to przysiadłam. Drapiemy, a co tam? Dobra, szukamy teraz litery S. Tu mamy S, tu mamy tak, tu też mamy S. I czy tu gdzieś jeszcze jakieś S jest? Nie ma S, dobra. Następna literka to literka Z. Z, tu mamy Z. Tu mamy Z. Tu jest zacofanie. Czy tu gdzieś jeszcze jest Z? Tak, mamy Z, awizo. W słowach bonusowych mamy w słowie drzwi. I tu patrzymy, to mamy tak msza. Czy tu jest jeszcze jakieś Z? Tu tak, tu mamy Z. I to wszystko, tak z tego co widzę. Dobra, literka I. O, może coś na literce I nam się zadzieje więcej. A to jest zdrapeczka z numerem 1. Pierwsza. Z paczki. No, Michał, Michał. <laughs> Tu mamy tak, tu mamy I, tutaj mamy I. Bardzo to miłe, Michaś, bardzo jest mi miło, naprawdę. Takie piątkowe krzyżówki. Dobra. Tu teraz mamy literkę O. No to dobra, tu mamy Jaworzno, to od razu dwa razy O. Tu mamy O, tu mamy w słowie zacofanie, oko. O, proszę, i oko nawet nam tu się utworzyło słowo. No, no, no. Tutaj tego O będzie trochę. No, ale dobrze, to chociaż się coś dzieje. Patrzymy po kolei, czy żadne O nam tutaj nie uciekło. Czy żadne O się nie ukryło. Nie, dobra. Czyli tutaj w słowie bonusowym też nie mamy O. No i patrzymy sobie tutaj. Kakao, kolka, kapota. Tu mamy O, tu mamy O. I tutaj, tu w słowie oka, boa. Dobra, więcej nie ma O. Pomalutku się zbliżamy do końca krzyżóweczki. I tak, tu mamy C, ewidencja. I patrzymy dalej. Tu mamy zacofanie, literka C, liceum.
I dalej do komputer się odzywa. Dobra, tu patrzymy, czy tu mamy literkę C. Czekajcie, czy tu nie ma C żadnego? Żeby takiej literki nie było. Nie ma, dobra. Tu nie mamy. No dobra, trudno. Co następne? Literka D. No to mamy tutaj sobie ewidencja, yard. I szukamy dalej literki D. Tu mamy w słowie Ada. Tak, Bordo. Tu mamy D, tu mamy idea. Tak. Poprawię trochę, żeby było dobrze widać. I co? Więcej nie ma. Patrzymy tutaj dalej. Mamy w słowie gad i drzwi. Och, jakby było R, to by było cudownie. Jej, to by były <laughs> dwa słowa w bonusie, ale czy lotto takie hojne? Raczej nie. Raczej nie. Po lotto bym się tego nie spodziewała. Chociaż mają takie tam przebłyski. Och, było blisko P, tylko kreseczkę dorobić i by było R. No, ale nie ma tak dobrze. Tu mamy Epir i patrzymy sobie teraz tutaj. Czy mamy tutaj literkę P? Na pewno jakaś tam jest. Tu już mamy literkę P. Tu mamy w słowie puma. I wygląda na to, że tutaj już nie mamy więcej litery P. To patrzymy sobie teraz tutaj. Kakao, kapota. O, tu mamy P. Czy gdzieś jeszcze? Nie, nie widzę. To ostatnia literka to E. <laughs> E jak Ewelina. No super, tylko że nie tworzy to słowa bonusowego, bo nie mamy litery A, nie mamy R, które by nam tutaj po prostu cuda zdziałało. I nie mamy litery T, więc bonusy nam tu odpadają. A co by tutaj się kryło? A, byłoby tu 30 zł. No dobra, czyli szukamy teraz sobie E. Może to nam jeszcze da jakąś nadzieję tutaj. Może, może. Tu mamy E. Tu mamy E. Tu jest słowie ner. Liceum. Tu jest E, tu jest leksyka, omen. I co? Szybciutko patrzymy, czy żadnego E nam tutaj nie uciekło. I nam mi tutaj uciekło.
Czekajcie, tak patrzymy sobie przy okazji, czy coś tutaj R nie było, ile też nie. O, tutaj widzicie, tutaj było U oraz literka N. Od razu można sprawdzać przy okazji. I tak, czy tu jakieś E? Jeszcze. Nie, dobra. Tutaj zdrapałam. No to teraz jeszcze w różowej części. W różowej części tu mamy E, tu mamy E. Sarajewo, tutaj dyrygent, metro, emu. Jeszcze było U, czyli mamy tu słówko emu. I czy tak, czy tutaj było jakieś słowa, czy tu były jakieś słowa? Tu nie było. Nie wygląda na to, o, tutaj było P, ale to i tak nic nie zmienia. T nie mieliśmy też, nie, nie było. Także niestety wygląda na to, że tutaj nie mamy. Tutaj, no tutaj też nie ma. O, tutaj było o, omen, tu jest. No to nam się otworzyło słowo omen. Tutaj jest i jeszcze, no ale niestety nie było litery R. Także wygląda na to, że mamy pustą krzyżówkę. Ale zobaczmy jeszcze literki kontrolne, tak dla wszystkiego. C, M. No różne są, o. C, M, B. Także niestety krzyżóweczka okazała się być pusta, wielka krzyżówka. No ale to nic, mamy jeszcze krzyżówkę XL, w niej jeszcze cała nadzieja. Napocznę ją już teraz, bo już filmik widzę trwa około 17 minut, także napoczynam krzyżóweczkę. Dla wszystkich pokazuję, że jest to krzyżóweczka z numerem 33 i zaraz się widzimy. Ok, także krzyżóweczkę mam już napoczętą, a tu jeszcze o. Z tego, co tutaj na razie wyłapałam, to utworzyło nam się słowo opal w tej krzyżówce, a w tej krzyżówce na razie nic. O, tu jeszcze widzę, że N i O. Widzicie, tak po międzyczasie ja jeszcze coś dodrapuję, co tam mi uciekło. No to dobra, drapiemy sobie następna literka, to literka R, jaką tu mamy w tej krzyżówce. I tu mamy Wkra, Afrodyta, Ogar. O, tu nam się otworzyło słowo ogar. I tak, patrzymy, czy tu jakieś R nie ma. Dobra. Tutaj mamy Morela w takim słówku, Irena. O, tu mamy trochę ry. To coś nam się tutaj zadzieje chociaż. Regaty. Tu mamy ry. W słowie Rzym.
Czy gdzieś jeszcze jakieś R nie widzę? Dobra, patrzymy. Następna literka to literka Z. A literka Z też lubi występować w krzyżóweczkach dość często, także szukamy sobie. O, tutaj było jeszcze literka O i literka S. O, czyli mamy tu słowo ogar, osad. Może jeszcze coś zaraz tutaj wyłapię. Dobra, szukamy litery Z. Czy tu jakieś Z jest? Nie ma Z. Dobra, to patrzymy z drugiej strony. Tu mamy słowo pizza. Tu mamy Z. Tu mamy w słowie ketchup. Więcej nie widzę Z. No to patrzymy sobie. A, tu już są kontrolne. Dobra, czyli to wszystko. Jeśli chodzi o literki, no to patrzymy sobie, czy coś tutaj mamy. Ogar, osad, z tego co widzę. Po literach popatrzymy. E nie było, tych tu nie mieliśmy. D było, ale to i tak nic nie zmienia, bo tutaj nie mamy W oraz nie mamy A. Literka A jest, to jest, ale nie było litery W. Także niestety. Czyli tu tak, tu był osad, ogar. Tu było S jeszcze, ale nie było T. No i co? Wygląda na to, że tu nic nie mamy. A z drugiej strony słówko pizza. Tu było jeszcze A w Morela, no ale to nic, bo i tak nie mamy M i nie mamy E. Tu było U, ale nie mamy litery H. Z jeszcze było, ale nie mamy M. No tak pouzupełniam to, co tutaj mi umknęło, ale to i tak nic tu nam nie zmienia. A nie, czekajcie, a nie, tu opal, pizza. Nie, no to nie, wygląda na to, że <laughs> niestety. No dobra, zobaczmy te literki kontrolne. B, D, no różne są, także niestety krzyżóweczka jest pusta, a szkoda. Także dwie krzyżówki dzisiaj puste. No ale wiem, że Michaś miał szczere chęci, że jego chęci były szczere i w ogóle bardzo, bardzo, bardzo jest mi miło, że o mnie pomyślałeś i o naszych tutaj krzyżóweczkach tradycyjnych. Mam batonika, mam chmurkę i jeszcze będzie kolejny odcinek z owocóweczkami osobny, sobie zrobimy. Takie owocóweczki od Michała. Także jeśli ktoś będzie miał ochotę zobaczyć, no to zapraszam. To też możecie zasubskrybować mój kanał i zostawić dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Zapraszam oczywiście do Michała, chociaż na pewno Michała każdy zna, tego kasztana.
Super, super, bardzo fajny prezent, bardzo mi się podobał, była zabawa, a to się liczy. Krzyżóweczki piątkowe zaliczone. Dziękuję Ci, Michaś, bardzo serduszka dla Ciebie i buziaczki. Zostawcie, kochani, łapeczki w górę dla Michała i serduszka w komentarzu. Dziękuję raz jeszcze, żegnam się teraz. Buziaczki, pa pa!